Kiedyś w ogrodzie przy altanie rosła róża przy tulipanie, a wokół krajobraz obfity w natury i lipca profity. Tulipan ciut podstarzały, bo dawno już było po wiośnie. Ona zaś urodne dziewczę, lecz się pragnęli radośnie, bo nasz tulipan pan miał talent, jak nie każdy chłop. Niestety wspaniale tańczył i grał, a dusza jaka poety. W tańcu jej muskając płatki, szeptał ze swej rabatki: jesteś mi Maryśką, Antoniną, Kleopatrą i Mesaliną. Tu garstka wiedzy, bo z historii sławy, to drzewiej były najpiękniejsze baby. Tańczyli tak na wichurze, on w dole, ona na górze. Wirowali z motylkami, pszczółkami, jednak nie byli dobrani. Ona krzewem z dziada, on z cebulki się wywodził. Niestety mezalins nie wypada, by taki taką uwodził. Mimo to ona chce być ci Maryśką, Antoniną, Kleopatrą i Mesaliną. Chce wirować w walcu w hip-hopie, mój ty tulipański chłopie. W tym szale wiecznego tańca, zniżając się ku swej miłości, róża wysoka i pnąca upadła, łamiąc kości, zwiędła potem, pobladła. Tulipan inną znalazł muzę, więc przed tulipanem się nie zniżaj, babo, gdy jesteś pnącą różą.